Przedstawiciele bydgoskich młodzieżówek SLD, Ruchu Palikota, Solidarnej Polski, a także przedstawiciele Metropolii Bydgoskiej widzimy wyraźnie, że nasze województwo ze średniaka niestety stało się outsiderem pośród wszystkich innych regionów. W niemal każdym rankingu, czy to obrazującym stopień bezrobocia, stopień wynagrodzeń, czy też na przykład pozyskiwanych inwestycji, co gorsza także stopień na przykład rozdziału środków unijnych na wszystkie regiony w Polsce, my wypadamy fatalnie. W wielu rankingach zajmujemy nawet ostatnie bądź przedostatnie miejsca. Tak dalej być nie może, dlatego jesteśmy naprawdę bardzo zdziwieni tą nagrodą dla pana marszałka.
Szanowni Państwo, jesteśmy zdziwieni tą nagrodą dla marszałka, jednak gratulujemy mu tej nagrody. Uzasadnienie brzmi: za wybitne osiągnięcia dla regionu. Mamy nadzieję, że słowa tak wzniosłe, które znalazły się w tym uzasadnieniu, przełożą się na czyny pana marszałka i na pracę dla całego regionu. Ponieważ my, jako mieszkańcy Bydgoszczy, niestety nie możemy doświadczyć tego, iż pan marszałek równo traktuje cały region. Ja chciałbym się tutaj może odnieść do choćby ostatnich kwestii, jak stworzenie z Centrum Edukacji Nauczycieli w Bydgoszczy, swoistej filii, która będzie filią głównego centrum, które będzie w Toruniu. Jest to dla nas kolejny przykład marginalizacji Bydgoszczy i niestety faworyzowania tylko Torunia. Szanowni Państwo, tutaj ta ilustracja, którą stworzyliśmy 3 lata temu, niestety to już jest kolejna konferencja, na którą ta ilustracja jest aktualna, bo marginalizacja Bydgoszczy cały czas postępuje. Dlatego mamy nadzieję, że pan marszałek, który uzyskał tak wielkie odznaczenie, weźmie sobie to do serca i będzie pracował dla całego regionu, także dla Bydgoszczy.
Posłów to nie można tego oceniać jednoznacznie, bo wiadomo, że inne możliwości mają przedstawiciele koalicji rządowej, a inne możliwości mają przedstawiciele opozycji. Ja akurat się cieszę z tego, że w naszym regionie w wielu sprawach ponad podziałami, na przykład pan poseł Tomasz Latos, pani poseł Anna Bańkowska czy pan poseł Krupa wspólnie występują i apelują do koalicji rządowej, żeby część inwestycji u nas na przykład pozostała. I przykładów było całe mnóstwo, no chociażby ostatnio w sprawie Metropolii Bydgoskiej, czy wcześniej w sprawie wielu instytucji ponadregionalnych, które miały być od nas zabierane. Także my podobnie jako młodzieżówki staramy się działać wspólnie i dobrze by było, gdyby koalicja rządowa przynajmniej w części tych spraw nas wsparła. Cieszymy się, że pan poseł Olszewski w końcu obudził się z takiego słodkiego snu i wczoraj, z tego co słyszeliśmy, wystosował list do pana marszałka, w którym ubolewa, że kolejna instytucja ponadregionalna będzie z Bydgoszczy przenoszona do Torunia. Jest to dla niego przykład marginalizacji naszego miasta. Szkoda, że dopiero teraz on dostrzegł ten problem. My już go dostrzegamy od jakiegoś czasu i dlatego też tak intensywnie i aktywnie protestujemy w takich sprawach.